Hell at my feet, heaven is out of reach, and there's a fire that I won't slay. There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight. Is no one on our side who's gonna help our souls tonight? No one here to help our souls tonight. It's on me, it's on you. Who's gonna help our souls tonight? We are losing, losing this.
Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w serii Mody kontra gra. I dziś, kochani, zrobimy sobie faceta, dlatego że faceta już wieki nie robiłam. No ale tak jak mówię, no <laughs> mało wychodzi ubrań, włosów to już w ogóle. Powiem Wam, że ostatnio nawet kilka tych włosów wyszło, ale to wszystko takie jakoś nie przekonało mnie, szczerze powiem, średnio wyglądają. Ale no coś tam nowego mam, więc stwierdziłam, że zrobimy faceta. I wybrałam tutaj tego oto pana, proszę bardzo, Sokok, <laughs> tutaj jest twórca Elvis 007A i nawet jest opis. Nisha to pogodny Hawajczyk, który postanowił opuścić swoją ojczyznę, chcąc poznać kultury innych krajów, ich zwyczaje i różnych ludzi. I kto wie, być może przy okazji znaleźć miłość. Żeby ruszyć na podbój pięknych dziewczyn, wystarczy już tylko zmienić swój styl. Tak wygląda. Bardzo fajny, sympatyczny chłopak. Ja już tam mam go pobranego, teraz oczywiście pobiorę sobie drugi raz dla porównania. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Na różowo, Hawajczyk, idealnie pasujące <laughs> spodenki, klapeczki. Choć myślę, że ubierzemy go ciut cieplej, no bo u nas jesień, a on wybiera się, wiecie, poznać inne kraje, więc jak <laughs> najbardziej. I zobaczcie, on jest wybitnym wędkarzem, jest aktywny, uwielbia naturę, wesoły, także fajny, wesoły facet. Myślę, że tutaj postaram się w takim klimacie <laughs> mniej więcej go utrzymać. Zobaczymy. Oficjalny, portowy, bez koszulki, proszę bardzo. Do snu piękne gadki w serduszka. <laughs> Na imprezę i na basen. No i proszę bardzo, całkiem fajny, spójrzcie. No, bardzo sympatycznie wygląda. Także też, kochani, ja nie będę przedłużać. Z facetem zazwyczaj idzie mi dużo szybciej niż z kobietami, wiadomo, bo nie ma tylu dodatków, nie ma makijaży i tak dalej. Także myślę, że w miarę szybko mi pójdzie. Także dobrze, ja tutaj biorę się do pracy i próbuję zmienić niszę.
No i dobrze, kochani, ja już skończyłam. <laughs> Całkiem szybko mi to poszło, powiem szczerze. Także tak wygląda nasz Nisha. Zobaczcie, myślę, że wygląda super, bardzo, bardzo fajnie. I te włosy, powiem Wam, że nawet, choć takie w stylu gry, bo wiecie, takie posklejane, ale z tych nowych, co wyszły, jak tam mogliście zobaczyć na początku, No nie za fajne te włosy, naprawdę, nie podobają mi się. A te myślę, że fajnie do niego pasują. Nie ma zarostu kolczyków, no bo tak jak mówiłam, to taki, wiecie, fajny, wesoły chłopak, więc stwierdziłam, że nie ma sensu. Tutaj dałam mu krótką koszulkę, bo tak chciałam go bardziej na luzie ubrać, zobaczcie. I do tego ma takie spodnie. Spodnie są po prostu genialne. I polecam Wam, bo jest mnóstwo różnych kolorów, wzorów, także są genialne, polecam. Można wybierać <laughs> i w sumie wybrać styl, jaki się chce, bo są i w kratkę, i kolorowe, i z jakimiś tam różnymi, wiecie, naszywkami. Naprawdę świetne spodnie, polecam. W oficjalnym, kochani, ma zwykłą marynarkę, takie szare spodnie, buty, bo nie był taki, wiecie, cały na czarno. Sportowy. Sportowy ma dresy, koszulkę dałam mu taką trochę jak z kwiatkami, by przypomnieć jego hawajskie <laughs> pochodzenie i do tego ma takie Nike. Do snu ma te slipki takie, które <laughs> są świetne, bardzo mi się podobają. A on ma naprawdę niezłą figurę, więc spokojnie może coś takiego sobie ubrać. Zresztą to jest do snu, więc wiecie. Na <laughs> imprezę ma taką kurtkę, pod spodem ma tam jakąś bluzę, spodnie, buty, proszę bardzo. Te kurtki też naprawdę są fajne, one są tutaj w dodatkach, też mają naprawdę różne wzory, choć tutaj połowa to jest takich bardziej dla nastolatków, nie? Z taką tą literką C, ale myślę, że można coś wybrać. Również polecam też od tego samego twórcy co spodnie, także super, można wybrać coś fajnego. No i na basen zwykłe takie spodenki. Także tak wygląda nasz Nisha. Jeszcze raz dla przypomnienia, tak wyglądał wcześniej. No, zmieniłam mu troszeczkę styl, ale myślę, że wygląda całkiem fajnie. I tak na luzie, że tak powiem. Także kochani, oczywiście linki do modów znajdziecie w opisie, jak również w komentarzu. Nie zaglądacie w ogóle do opisu, ciągle pytacie. Zaglądajcie, proszę Was, do opisu, tam znajdziecie wszystkie linki do modów, które tutaj użyłam i też mówię, do tych okienek dalej pytacie, do podstawki, do tła, do wszystkiego. Wszystko, kochani, znajdziecie w opisie. Proszę Was, zaglądajcie tam, bo niepotrzebnie pytacie, a wszystko tam znajdziecie. I słuchajcie, jeśli chodzi o oczy, rzęsy i tak dalej, ja nie będę podawać tego za każdym razem, bo jak za każdym razem korzystam z tego samego, te same oczy, te same rzęsy. I u kobiet, i u facetów praktycznie daję to samo, więc nie będę wklejała za każdym razem, po prostu zajrzyjcie do poprzednich filmów. Chyba że już macie pobrane, podejrzewam, że macie, bo ja korzystam ciągle z tego samego, no to wiadomo, że już nie pobieracie. Chyba że wiecie, użyję coś nowego, jakieś inne oczy, czy tam rzęsy, to wtedy podam linka, ale jeśli nie będzie, to znaczy, że to jest to samo, co zawsze. Nie będę po prostu tego w kółko przeklejać. I kochani, jeszcze jedna rzecz, bo ciągle pytacie o tło. Jak dodać tło? Kochani, gdy pobierzecie tło, zazwyczaj macie tam kilka rodzajów, powiedzmy 4, 5, nawet 10, różnie to jest. I jeżeli chcecie zmienić tło, to to poprzednie, które macie, musicie usunąć i wstawić jedno wybrane z tych nowych. Nie przeklejacie całego folderu, powiedzmy 10 wzorów czy tam 5, tylko wybieracie jeden, a poprzedni stary musicie usunąć. I tak za każdym razem, jeżeli chcecie zmienić, stary wywalacie, wrzucacie i jeden z nowych. Tak to, kochani, działa, bo inaczej to Wam nie zadziała, bo też właśnie bardzo dużo jest komentarzy i pytań o to tło, więc tak to, kochani, wygląda. Musicie sobie, ja na przykład jak pobiorę, wiecie co, jakieś tam tło, ja sobie zostawiam taki ten folder cały, nierozpakowany. W WinRarze on najczęściej jest, ja go sobie otwieram, mam nazwę, wiadomo, wyszukuję sobie starego i po prostu wywalam i przeklejam po prostu kolejny. I tak robię za każdym razem, tak jest najszybciej. No bo tak to musicie pamiętać nazwę starego, jeśli nie, no to musicie go pobrać na nowo i znaleźć, tak? Także tak to, kochani, wygląda. Musicie wywalić stary i wrzucić jeden nowy. Dobrze. Także jeszcze raz proszę, zaglądajcie do opisu. Mam nadzieję, że Nisha Wam się podoba. Ja dziękuję za obejrzenie filmu i do usłyszenia w kolejnych.